Jak widzicie, ta folia fajnie, nigdzie się nie obrywa. Tak jak czasami inni montują gwoździami i to wszystko się wyrywa, folia się obrywa. A tutaj folia jest sztywno zamocowana na wieńcu, a później obetniemy z górą wieńca, odetniemy tą folię i reszta naddatek nie jest potrzebny. Dzięki temu ziemia też nie dostaje się między folię a, a mur. Cały mur jest od góry osłonięty. Jedna strona obsypana. Podsypujemy do samej góry wieńca, żeby koparka mogła jak najbliżej podjeżdżać i wsypywać piasek do środka. Mamy wykonany wieniec na ścianie fundamentowej, także nie ma żadnego ryzyka, że coś ze ścianą fundamentową się stanie. Jakaś rysa czy pęknięcie. Nie ma tego zagrożenia. Słup zabezpieczony dookoła folią kubełkową, zarówno stopa, jak i słup. I drugą stronę zasypujemy część garażową. Tutaj część garażową za chwilę zagęścimy skoczkiem, żeby w części garażowej ta ziemia była ubita i zrobimy to na dwa razy zagęszczanie. Nie sypiemy od razu do górnej powierzchni wieńca, tylko najpierw chcemy zagęścić skoczkiem i dosypać resztę ziemi. A tutaj zasypujemy drugą stronę. Wewnątrz też już prawie mamy gotową, zamontowaną folię kubełkową. Chłopaki kończą tutaj montowanie. Jeszcze ten słup wewnętrzny, stopa. Ten, jak widać, jest już pokryty, zabezpieczony folią. Piasek zagęszczamy warstwami. Nie wsypujemy całość do poziomu wieńca, bo wtedy te dolne warstwy nie są zagęszczone. Także tutaj warstwa około czterdzieści centymetrów najpierw została zagęszczona i dosypujemy kolejne. Dostawę piachu mamy kolejną na bieżąco i dalej zasypujemy.
Kolejne warstwy dosypujemy. Już jest wypełnione około w połowie. Zagęszczamy maksymalnie po czterdzieści centymetrów warstwy. Tutaj wszystko już zostało zagęszczone. Tam część garażowa. Koparka rozsuwa nam piasek, przygotowuje, żeby ręcznie było jak najmniej roboty. Kolejny transport piasku. I kolejne warstwy zagęszczone i dosypujemy materiał do zagęszczenia. I już dosypujemy ostatnią warstwę. Tutaj wszystko wcześniej było już dwukrotnie w dwóch warstwach zagęszczane. I dosypujemy ostatnią partię. Zasypujemy i dopiero później układamy instalacje kanalizacyjne. Będziemy odkopywać i układać ze spadkami kanalizację, rury kanalizacyjne.